Rozpoczynamy od Dziennika Toruńskiego. Tutaj bardzo proszę, artykuł opisujący postępowanie reklamacyjne. Reklamuj towar z głową. Co zrobić, żeby nasza reklamacja, kiedy mamy wadliwy towar albo niezgodny z umową, zyskała w oczach handlowca i została spełniona. O tym jest dokładnie opisane w Dzienniku Toruńskim. A większość z nas zdaje sobie sprawę z tego, że towar może reklamować, natomiast jeżeli dochodzi już do takich reklamacji, to nie zawsze wiemy, jak postępować. Dziennikarze Dziennika Toruńskiego nam w tym pomagają. Ekspres Bydgoski to kolejna gazeta, którą dzisiaj chcemy Państwu zaprezentować. Kuc lokomotywą Palikota. Wiele się mówi o tym, że znany śląski reżyser Kazimierz Kuc, człowiek tej ziemi, ambasador Śląska, będzie startował do Euro, Europarlamentu z list Janusza Palikota. Oprócz tego są także przedstawione informacje z Ukrainy. Jak Państwo widzicie, na Majdanie w dalszym ciągu sprawa Europy nie jest zamknięta. Tygodnik Nadwiślański. Tutaj mamy dwa artykuły niezwykle wzruszające. Na przekór losowi, a także Oluś czeka na dawcę. Można pomóc małżeństwu, można pomóc także Aleksandrowi. Na przekór losowi to artykuł opisujący sytuację pani Kingi i pana Mariusza. Mają zarówno problemy finansowe, jak i zdrowotne z dziećmi, jak im pomóc, o tym w Tygodniku Nadwiślańskim. Natomiast szybciutko przenosimy się. Super nowości to kolejny tytuł, który chcemy Państwu przekazać. Mikołaj i Śnieżynka chcą oskarżyć Brytyjczyków. Tutaj jest sprawa, która ma swój początek w Wielkiej Brytanii, kończy się w Ustrzykach Dolnych. Zła informacja, która z Wielkiej Brytanii napłynęła o wypadku Mikołaja i Śnieżynki, spowodowała, że w Polsce wiele stresu ich rodzina wycierpiała, dlatego teraz chcą pozwać odpowiednie wymiary służb brytyjskich przed sąd. Bardzo dziękuję za ten przegląd. Oczywiście wszystkie informacje na bieżąco również na stronie T V S kropka P L, o której już Państwu mówiłem.